Hej, hej. Cześć. Słuchajcie, dziś puściłem sobie trochę ładowanie bufora. Nastawiłem sobie temperaturę, zadałem 28 stopni plus minus 3 stopnie histereza, czyli w teorii on się powinien zagrzać do 31 stopni. 3 albo 2 stopnie, już nie pamiętam, chyba 2 stopnie, 30 stopni. Widzicie, ESCO pokazuje temperatury na górze bufora i w środku bufora praktycznie 29,6. Działa to tak z godzinę, może trochę więcej jak godzinkę, ale jednocześnie puściłem sobie też ciepło na podłogę. Tu mamy, praktycznie pokazują te termometry też praktycznie 30 stopni. Sterownik od pompy ciepła umieściłem sobie tutaj na rurze, fajnie, nic nie trzeba wiercić. Widzicie, że już to jest temperatura zadana, a to jest temperatura na powrocie. Widać, że pompa działa. No i ta temperatura jest osiągana wyższa, tak? No bo pompa ciepła dąży do tego, żeby mieć 2 stopnie więcej, bo histereza jest bodajże 3 stopnie, czyli do 31 stopni będzie nagrzewać i powinna się wyłączyć, ale jednocześnie też w tym samym czasie leci na podłogę. Od, mówię, no, godzina z groszami tak to było puszczone, żeby sobie troszkę popracowało razem, bo jeszcze nie pracowało wcześniej. Ale co chcę wam pokazać? Chcę wam pokazać wcześniej mniej więcej, tu jeszcze mamy temperaturę, nie wiem, czy to będzie widoczne akurat, na górze bufora, na tym sterowniku jest już 32, no bo wiadomo, że najcieplej leci do góry. Ale modulację pompy chcę wam pokazać i zerknijmy sobie na podlicznik od pompy i zobaczcie, że ona sobie chodzi teraz. To jest w sieci 2,26 ampera, 531 W pobiera pompa w tym momencie. Czyli zmodulowała się do 530 W, 8 kW jednostka, ona ma 8,4 dokładnie. Zmodulowała nam się do 530 W. To jest aktualny pobór prądu przy takiej swojej pracy. Ona wcześniej pobierała około 1,1, 1,2 i jak już dochodzi do tej temperatury zadanej, no to moduluje się, bo zmienia też parametr wody wylotowej i dlatego tak to wygląda, 531 W.
Tak wygląda modulacja. A jeszcze pytacie też o parametry na tym sterowniku. Słuchajcie, tu mamy status i tu widzicie delta, jaka jest pomiędzy. To jest to, co wam mówiłem wcześniej w materiale, że na początku jak pompa się odpala, to jest 8 stopni. Przy tych nowszych jednostkach, które już są tutaj sprzedawane na rynku polskim, to jest chyba 5 stopni i dąży do jak najmniejszej delty. I tutaj widzicie, temperatura wody na wyjściu to jest 28,7, temperatura na wejściu to jest 30,5. Czyli mamy w zasadzie 2 stopnie różnicy wejście i wyjście. I dzięki temu tak ta pompa się moduluje i schodzi tak nisko z modulacją. Jak było to 6-7 stopni, no to wiadomo, że musiała pracować na wyższym parametrze, więcej prądu pobierała, no oczywiście też większą moc pewnie grzewczą oddawała. Mamy jeszcze jakieś temperatury gazu, temperaturę odcięcia zaworu itp. itd., jakieś tam dodatkowe parametry, ale o tym mówię, będzie osobny materiał. Natomiast to, co tutaj widzicie, czyli mniej więcej 2 stopnie jest delta, teraz już poniżej 2 stopni, nie? 30,5, a 28,7. Tak to wygląda. No i ona sobie cały czas pracuje, dobija. Nie wiem, czy ona dobije, jak podłogówka chodzi. No myślę, że dobije, no bo zdecydowanie więcej mocy daje, jak potrzebuje budynek pobrać, no ale podłogówka jeszcze nie była w tym sezonie odpalana, jest to pierwszy raz, więc ta podłoga na pewno była troszeczkę chłodniejsza i to musi sobie pewnie dłużej popracować. Aczkolwiek to takie moje testy, żeby zobaczyć sobie, jak to będzie pracowało. Jeszcze raz zerknijmy na w sieci mamy 235, 2,3 ampera, 534 W. Czyli widzicie, że ona się moduluje do 500, przynajmniej 30 teraz. Nie wiem, czy jeszcze mniej schodzi, czy nie, ale w tym momencie mamy 536, 537 i w takim zakresie pracuje. Obecnie temperatura 29, 6 i 7 utrzymywana w buforze. No i tak to wygląda, powoli sobie dobija ten bufor. Tu jeszcze jest ikonka Wi-Fi, jestem połączony już Wi-Fi, czyli mamy dostęp zdalny przez internet w standardzie tutaj w tej pompie. Widzę, że zawór 3D już się tak otworzył, tylko tyci tyci.
Czyli ta woda przez tą podłogówkę już też praktycznie przeleciała przez tę godzinę raz, że na powrocie już mamy cieplejszą wodę, bo wcześniej był otwarty, jeśli dobrze pamiętam, na trójce, teraz jest już na dziewiątce, więc widać ewidentnie, że podłoga też już jest odczuwalnie ciepła, a na podłogę zadałem sobie tylko, na tym sterowniku zobaczymy, 26 stopni. Specjalnie na takim małym parametrze sobie wrzuciłem to i jest odczuwalna już to temperatura, no bo na dworze jest w miarę jeszcze względnie, no wczoraj był przymrozek, znaczy dzisiaj rano był w zasadzie przymrozek, ale wczoraj było chyba 14-15 stopni, dzisiaj 15 stopni, tylko przymrozek był w zasadzie u mnie prawie -1 było. No i temperatura zadana jest 26 stopni, idzie teraz na podłogę. Mamy 32 na górze, no i pokazuje 27 dokładnie, bo te wskazanie tutaj 27 to jest wskazanie z... Tutaj mamy przymocowany czujnik i to jest aktualne wskazanie, jakie idzie, bo tu jest też histereza, jest zadana 26 stopni, a histereza jest, tak jak tu widzicie, o, histereza 2 stopnie, nie wiem, czy ją tam 24 do 28 puszcza, no 27 jest teraz, tak się zawór ustawił i tak idzie nam w podłogę. Także tak to wygląda. Pompa sobie pracuje, moduluje się super. Widać, że ona sobie, jakbym wrzucał w zasadzie, wrzucam można powiedzieć w podłogę jednocześnie i ładuje bufor i z takim niskim parametrem, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Przy większych mrozach wiadomo, że ta temperatura może będzie wyższa, no ale ona przy tej delcie takiej małej rzędu 2 stopni, nawet jak to będzie 30, nie wiem, tam 2 stopnie trzeba będzie wrzucać w podłogę, 20, 30, 32, no to ona będzie się modulować do 500 W, 530 W na godzinę, więc wydaje mi się, że to super wynik. No ale zobaczymy, będziemy cały czas testować 537, 538, nie? Czyli z taką częstotliwością i z takim poborem prądu. 530 W na godzinę, to powiem wam, że mój AUX 3,5 kW pobiera tyle samo, jeszcze nie widziałem, żeby... A nie, do 430 zeszło, przepraszam. No, do 430 zeszło. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o modulację i parametry pracy pompy. No ale obserwujemy dalej, dopiero się sezon zaczyna, chociaż takie te dni mają być po kilkanaście stopni w nocy, kilka, więc pewnie finalnie nie będzie to dokładnie widać. Tu widzicie, grzała zwinięta, schowana, no ten przewód sobie tam po prostu wisi i tyle.
Ok. Sprawdzamy dalej parametry i jakiś materiał będziemy po kilkudniowych testach kręcić, bo też pytacie mnie, do jakiej temperatury będę grzał, więc na pewno zrobimy testy na 35 stopni i zrobimy na maksymalnie, czyli chyba 50 stopni do wody kotłowej. Jest tyle możliwość do ustawienia na sterowniku, więc na pewno pokombinujemy, będziemy patrzeć na różne sposoby. Na razie pozdrawiam, trzymajcie się, hej, cześć.